Dobra, moi drodzy, szybka zmiana tematu. Teraz ja chciałbym was posłuchać. Chciałbym trochę rozkręcić was w pewnej dyskusji i to będzie temat, uwaga, niezwiązany z grami, a naszym życiem społecznym niejako. Jesteście gotowi? Bo to będą sprawy o seksie. <laughs> Tak. <laughs> Czekajcie, przygotuję to sobie, bo to mnie zaintrygowało bardzo. Chciałbym pogadać o tematyce społecznej. Jestem ciekawy waszego zdania, jestem po prostu ciekawy, czy uda mi się was aktywować w dyskusji. Teraz dzisiaj akurat mamy bardzo dobrze rozpracowany, że tak powiem, just chatting. Jesteśmy wszyscy bardzo aktywni, bardzo mnie to cieszy, nie? Więc chciałbym się zapytać... <laughs> Nie dacie powiedzieć, dobra. Na chwilę nie patrzę na czat, bo chcę z wami pogadać. Chcę zarzucić nowy temat. I to jest właśnie temat, który wskoczy już tylko na Arkadikuss Live, a nie na główny kanał, jeżeli coś z tego wyjdzie. Ale mam pytanie do was, moi drodzy, co wy sądzicie? Ja wiem, że to będzie totalnie z czapy, ale o systemie emerytalnym. Ja wiem, że to jest totalnie z dupy, bo wyskoczyło mi taki wiralowy post na Twitterze wczoraj. Po prostu na fajce przeglądałem Twittera. No i zrobiła się wielka drama, że wchodzi projekt, moi drodzy, że teraz kobiety bezdzietne będą miały pracować do 65 roku życia, tak jak no, mężczyźni w tej chwili. I ja jestem pytany, co wy o tym sądzicie, zanim się sam na ten temat wypowiem. Nie, ja akurat jeżeli chodzi o moją emeryturę, to ja nie sądzę, żebym miał w ogóle. Nie chodzi mi o system emerytalny, czy działa, czy nie działa. Ja uważam, że żaden z nas się nie doczeka w naszym wieku systemu emerytalnego, tak po prawdzie. Jestem bardzo sceptyczny co do tego, ja do tego podchodzę tak jak do PlayStation 7, tak po prawdzie. Ale jest taki, mówię, wiralowy post na polskim Twitterze, i który się do tego odnosi. No i teraz jest tak, kobiety pracują krócej, mężczyźni dłużej, tak było od lat. I teraz wchodzi to, że kobieta, która nie ma dzieci, ma pracować tyle, co mężczyzna. Co wy o tym sądzicie? Emeryci nie powinni płacić w ogóle podatku od emerytury, to podstawa, pełna zgoda. Równy wiek emerytalny dla wszystkich, bezwzględnie, emancypacja i równość oczywiście, z całym dobrodziejstwem inwentarza. Tutaj już się mogę trochę pokłócić. Równouprawnienie, o to przecież kobiety walczą. Tak. Ja wiem, że tutaj mamy chyba ze dwie czy trzy panie, też jestem bardzo ciekawy ich zdania. Spokojnie, nie musimy się <laughs> bać jakby co. Wszystkie kobiety, i wszystkie kobiety powinny pracować tyle co faceci, a nawet dłużej, bo żyją dłużej, w końcu równouprawnienie. To ja może kontrowersyjnie, nie znam się, to się nie wypowiem. Solipsysta, jesteś nudny. <laughs> Pan Tarwan, największa emerytura w Polsce wynosi obecnie ponad 51 tysięcy złotych miesięcznie i należy do mieszkańca Śląska, który pracował przez 62 lata. Jest to kwota po ostatniej waloryzacji, która podniosła ją ze wcześniejszego poziomu 48 tysięcy. To jest niezłe, ciekawe. Ciekawe, co on robił i ile zarabiał.
Ale słuchajcie, ja nie zmierzam do tego, że mamy równouprawnienie czy nie. Ja uważam, że nie i jeszcze ktoś zaraz wytnie, że jestem mizoginem. Oczywiście uważam, że wcale nie jesteśmy w jakimś mega szowinistycznym kraju. Uważam wręcz odwrotnie. Ale przede wszystkim chodzi mi o to, czy ten pomysł, że bezdzietne panie powinny pracować do 65 roku życia. To może ja wyrażę swoje zdanie, swoją opinię i jestem ciekawy, co wy będziecie o tym sądzili. Ja uważam, że wiek emerytalny powinien zależeć, mamy problem przecież demograficzny, powinien przede wszystkim zależeć od ilości dzieci. Jestem faktycznie przekonany w 100%, że no jest tak, że w większości przypadków, nie we wszystkich, ale w większości przypadków jest tak, że jeżeli rodzi się w rodzinie dziecko, w normalnej rodzinie, to powiedzmy w 90% przypadków, chociaż znam przypadek, że akurat to mężczyzna poszedł na urlop macierzyński, że tak powiem, tacierzyński, ale w 90 powiedzmy procent przypadków to faktycznie kobieta porzuca niejako karierę, zajmuje się dziećmi, zostaje w domu i ucieka jej niejako ten też staż pracy, potem jest ciężej wrócić na rynek i tak dalej. Pełna zgoda. Z tym nie ma co się kłócić, prawda? Ale faktycznie w momencie, kiedy tych dzieci nie ma, a mamy paskudną demografię, to nie wiem dlaczego nadal jest tak, że panie pracują mniej, a panowie więcej. Nie wiem dlaczego, tym bardziej, że nawet jeżeli wejdziemy na przepisy BHP, na zalecenia pracy i tak dalej, to mężczyzna musi nosić więcej, bo ma więcej pozwolone. Na przykład tam, jeżeli chodzi o dźwiganie, mężczyzna ma chyba do 30 kg, kobieta do 10, nie? Jak jest bezpłodna, to też chuj w dupę i do tyry, bo tak. Bezpłodna zawsze może adoptować. Też nie, solipsysta. Więc ogólnie na przykład jeżeli ktoś adoptuje dziecko, to też dostaje urlop macierzyński, nieważne w jakim wieku, że tak powiem. I wiesz, to nie jest tak, że nic nie możesz mieć, nie? To też jest trochę wybór. I nadal, nawet jeżeli jest bezdzietna, tak? Jest bezpłodna, no to dlaczego nadal powiedzmy może pracować do 60 roku życia? Po prostu chcę zapytać was o zdanie. Jeżeli uważacie, że dlaczego kobieta powinna pracować mniej niż mężczyzna, właśnie jeżeli jest bezdzietna, jeżeli jest bezpłodna, nieważne dlaczego. Pijany Andrzej, mi pobierają 1100 zł z wynagrodzenia, pracuję już 15 lat w zawodzie, ale jak dostanę emeryturę, to dostanę 3600 na miesiąc, a nie mogę wziąć na przykład 20 tysięcy, jak mi się coś zepsuje, mimo iż zapłaciłem przez całe życie te 15 lat milion razy tyle, co chcę wziąć. No niestety. No to też prawda i mi to, ja też pracowałem na magazynie i jak dostałem agregat do podniesienia, wiesz, tam 50 kilo, to się nikt nie pytał, ile tak naprawdę to waży, nie? Ishi Bisan powinno tyle samo pracować, ale co jeśli z różnych przyczyn mężczyzna jest samotnym ojcem, to powinien mieć niższy wiek emerytalny. Ja właśnie do tego zmierzam, mój drogi. Bo powiedzmy, okej, powiem jaki jest mój pomysł, nie?
Wiek emerytalny jest zależny od ilości dzieci. Powiedzmy jedno dziecko 2 lata w dół. Bo teraz jest tak, że jak masz chyba czwórkę dzieci, to w ogóle masz emeryturę, nie? W sensie pani ma emeryturę, mężczyzna nie. I to też jest chore. Ale do czego zmierzam? To powinno się wiązać przede wszystkim właśnie z ilością dzieci. Nie masz dzieci, nieważne z jakiego powodu, 65 lat, tyrasz i tyle. Nieważne jaką masz też płeć. Rodzi się dziecko. Jest normalna rodzina, rodzi się dziecko i osoba, która bierze macierzyński, tacierzyński, nieważne, bo są różne warunki. Jeżeli faktycznie, wiesz, jest wypisany wniosek o taki urlop, momentalnie minus 2 lata z emerytury. I tyle. Nieważne od płci. Dwójka dzieci, 4 lata od emerytury, trójka dzieci, 6 lat od emerytury, czwórka, no masz emeryturę tak czy siak, nie? I teraz można oczywiście, mogą trwać dyskusje, że wiesz, a bo tak naprawdę kobiety na przykład często, często pracują na dwa etaty, bo to mówią, że wiesz, a najpierw idzie do pracy, potem jeszcze w domu tyra i tak dalej. Dobra, nie zaprzeczam, że tak jest, ale co w momencie, kiedy jest samotna kobieta i samotny mężczyzna, bo kobieta robi pranie, bo kobieta robi obiad, bo kobieta sprząta, no ale samotny mężczyzna też robi pranie, też sprząta, też robi obiad. Robi dokładnie to samo. No i co teraz? Co w tym momencie? Wiecie, to powinno być, według mnie to powinno właśnie wyglądać tak. Masz dzieci, spada ci wiek emerytalny, jeżeli jesteś osobą, która oficjalnie wzięła macierzyński bądź tacierzyński, nie masz dzieci, orka do 65 i kurwa nie ma rozmowy. No tak więc chciałem właśnie jeszcze was, to jest moje zdanie, co wy o tym sądzicie? Nieważne ile masz dzieci, czy w ogóle je masz, no ewentualnie jak kobieta ma no to dziecko, to niech pracuje tyle ile facet i na tych samych warunkach, a jak nie ma to 5 lat dłużej, bo żyją te 5-10 lat dłużej, bo mają mniej stresu i są mniej przemęczone. To zależy tak naprawdę od pracy, tak po prawdzie, nie? Jasne, że w większości przypadków akurat faceci pracują w tych bardziej chujowych robotach, ale to też nie jest tak, że no, kobiety pracują tylko w biurach, nie? Pomyśl logicznie, płacisz przez 30 lat po 1000 zł na miesiąc ubezpieczenia, a potem dostajesz na przykład 2,5 tysiąca emerytury i nie możesz wziąć więcej. Nie wiem, jak to się odnosi do tego, co tutaj mówimy w tej chwili akurat, sorry, jakoś tak gubię. Solipsysta. Ciekawa koncepcja pod tym względem, że dzieci dziedziczą w pewnym sensie obowiązek pracy po rodzicu, więc można go odciążyć te kilka lat, bo wartość produkcyjna wzrośnie. Jasne. No właśnie o to mi chodzi, nie? Że to się wiąże właśnie, to rozwiązuje tak jakby problem też demograficzny, bo mamy coraz mniej dzieci w Polsce, to jest norma. Można to przypisać na wiele różnych problemów. To nie jest tak, że nie mamy, bo nie chcemy, chociaż pewnie w pewnej części to jest też ten problem, ale wydaje mi się, że coś takiego mogłoby jeszcze bardziej motywować niż jakieś tam 800 plus i tak dalej, nie? No a post, o którym mówiłem, żeby go wskazać, to tutaj pani Joanna B. się bardzo wkurzyła, nie? Odnośnie tego, o czym mówiłem, że bezdzietne Polki mają pracować do 65 roku życia, petycja już w kancelarii prezydenta. No i tutaj pani Joanna napisała, czyli kobieta, która ma ciągłość zatrudnienia, nie była na L4 w ciąży, nie była na macierzyńskim, nie pobiera świadczeń na dziecko, nie korzysta z opieki nad chorym dzieckiem, ma pracować dłużej i bez końca dokładać się do świadczeń dla matek i dzieci. Tylko no właśnie to wszystko robi każdy mężczyzna, a pracuje dłużej i żyje krócej. <laughs> Tak więc nie wiem, czy to jest akurat dobra argumentacja tego wszystkiego. Jak widzicie, ja tutaj to dałem do zakładek 4000 lajków, 400 ponad udostępnień i 1000 komentarzy, nie? No właśnie, Piotrze, tak jak mówisz, to faceci też to mają. Gdzie jest problem? W czym jest problem? Gumsko napisał, ogólnie uważam, że tak jak mówisz, samotny ojciec, jak i samotna matka powinni mieć równą ulgę ze względu na wychowawcze, tak samo jak karierowicze powinni pracować tyle samo. Pełna zgoda, tak. Mi chodzi o to, żeby po prostu było porówno. Dlaczego właśnie zobaczcie tak, często mówimy, czy to Polska jest szowinistyczna, czy feministyczna, cholera wie, nie? Ale mamy tu piękny, prosty przykład pewnej nierówności. Każde dziecko powinno skracać wiek emerytalny o kilka lat dla ojca i matki. A tutaj to ja na przykład ci powiem, że niekoniecznie się zgadzam, bo faktycznie jest pewien problem. I uznajmy, że mamy ten taki normalny, typowy przykład, że kobieta zajmuje się dziećmi. Tak jak na przykład w tym przypadku, ja de facto jestem tutaj w pracy, to jest moja praca, nie? I Dominika zajmuje się w tym momencie Julką, no i tam zawozi dzieciaki, odbiera dzieciaki w momencie, kiedy ja jestem w pracy. Znaczy ogólnie odbieram ja, no ale teraz ostatnio to jest tak, że skupiam się głównie tutaj na tej robocie, więc dogadaliśmy się, że też będzie odbierała przez te kilka dni. I to na jej głowie teraz jest, że tak powiem, opieka nad tymi dzieciakami, powiedzmy do tej godziny 16 czy 17. To Dominika złożyła wniosek o urlop macierzyński, no, 3, i to jej będzie ciężej wrócić na rynek pracy, gdyby na przykład zdecydowała się, wiecie, pracować dalej, dobra, dzieciaki już poszły do szkół i tak dalej, ona idzie pracować i jej jest ciężej. To dla niej pracodawca gdzieś tam musi zachować stanowisko, bo wiadomo jak jest. Więc równie dobrze wiadomo, jak tam nie ma kogoś tam 3 lata, czy no w tym przypadku są 3 lata w pracy, no to tam już się struktura pracy zmienia, oczywiście oni muszą chować jej tam stanowisko albo dać równoważne, ale wiadomo jak to wygląda. Jest ciężej wrócić, więc okej, jej powinien spaść ten wymóg wieku emerytalnego, nie? I to jest teraz tak brane na zaś. W tym momencie jest te 60 lat dla kobiety i 65 dla mężczyzny, bo w założeniach kobieta Rodzi dziecko, no i właśnie ryzykuje ten cięższy powrót do kariery, pewnie mniejszą kasę i tak dalej. No ale co z tymi, które nie rodzą? Co z tymi, które decydują się nie mieć dzieci? Dlaczego one mają mniej? Ja tego nie potrafię zrozumieć. Dla części kobiet równouprawnienie tak, ale tylko jeśli sprawia kobietom, że żyje się łatwiej i dostają to, co chcą. Jak trzeba wziąć z tego tytułu więcej obowiązków, to już jest ciężko, żeby było poparcie. Trochę tak, Majku. Znaczy to bardziej mi się wydaje, że to jest problem Zachodu, ale no zdecydowanie na pewno części to dotyczy. Tutaj no nie można temu zaprzeczyć. Ja uważam, że nie mamy równouprawnienia, ale raczej na niekorzyść mężczyzn, a nie odwrotnie, ale to jest temat na inną rozmowę. I mi tu i polecam każdemu spędzić rok w jakimkolwiek zachodnim kraju, to wyleczy się z kompleksu Polaka. Ja mieszkałem parę lat w Anglii i nigdy nie miałem kompleksu Polaka. Ja uważam, że Polska jest jednym z najnormalniejszych krajów w Europie w tym momencie. I oczywiście no, ludzie potrafią być, <laughs> no cóż, jak w tym popularnym przysłowiu, nie? Ale ja absolutnie, ja jestem zadowolony z Polski, ja jestem dumnym Polakiem, jestem dumny, że jestem <laughs> z Polski i absolutnie nie mam żadnego takiego, wiecie, podejścia, na zachodzie to jest lepiej. Nie, ja teraz zasrać tam na to. Przecież to, co się tam dzieje, to jest jakaś tragedia. Ale wiesz co, ja nigdy nie miałem kompleksu Polaka. Nigdy. Naprawdę. Jestem na przykład mega, mega dumny z naszej historii, z tego, że się tyle razy podnieśliśmy, z tego, że tyle razy się nie daliśmy, nie? Tak więc ja na przykład z naszego kraju jestem bardzo dumny. Pety mają tańsze, a to chuj tam, <laughs> to fakt. <laughs> Under Dolet Molet. Boże, jaka długa ksywa. Podzielić urlop macierzyński na ojca i matkę. Nie, ja na przykład obstawiam, że znaczy urlop powinien być po prostu wybrany przez rodzica. No rodzice powinni się dogadać, kto zostaje w domu, kto nie. Nie powinno to być w żaden sposób wymuszane według mnie, nie? To co? Kończymy temat emerytury? <laughs> Bo żeśmy tak przejęli. Byłem ciekawy po prostu, jak to siądzie. Dokładnie, o to mi chodzi, Gumsko, nie? Że na każde dziecko masz uniwersalny wychowawczy i rodzice niech sobie decydują, kto bierze i właśnie na tej podstawie potem będzie odciągane od emerytury. Nie, że dla dwójki, bo bez przesady, ale dla tego, który się opiekuje. A co w momencie, wiecie, co w momencie, kiedy... Zobaczcie też, jakie to jest chore w tym momencie. Mamy wiek 60 lat emerytury dla kobiet, bo mogą urodzić dziecko, ale co w momencie, jak się trafi jakiś taki, wiecie, nawet nieszczęśliwy wypadek i zostaje samotny ojciec z dwójką dzieci. Nie, to on ma zapierdalać i tyrać do 65 lat. Ja wiem, że to jest ekstremalny jakiś tam przykład, no coś nie wychodzi albo jest jakiś wypadek i tak dalej, ale to też trzeba brać pod uwagę. Dlaczego tego nie bierzemy? Zakładamy, że kobieta urodzi dziecko, a nie zakładamy, że mężczyzna może się tym dzieckiem zajmować. Ja wiem, że to są pojedyncze przypadki, ale znowu nawet pominijmy te dzieci, w dupie z tymi dziećmi.
Dlaczego mamy ten wiek emerytalny w momencie, kiedy na przykład jest samotna kobieta i sobie pracuje do 60 roku życia i samotny mężczyzna, który pracuje do 65? Why? Powiem tak, już teraz są duże korzyści, jeżeli ma się dziecko, czyli dalej to zwiększamy, dziecko to wybór, tak jest demografia, ale ona jest i będzie jeszcze większa z różnych czynników. Wyjście to przymus, ale to też nie jest wyjście, a to, co należałoby zrobić, nikt nie robi albo nie ma odwagi. A co należałoby zrobić? Oprószek. Jestem ciekawy, co należałoby zrobić. Bo teraz to jeszcze wlazło to, że Nawrocki podpisał już ten projekt, że od dwójki dzieci wzwyż to się nie płaci PIT-u, nie? Dla mnie to akurat dobra wiadomość. <laughs> Ander napisał, szczególnie ten wyższy wiek emerytalny nie ma sensu, patrząc na to, że kobiety żyją dłużej i w wieku 60 lat są statystycznie w lepszej formie od mężczyzn. To też prawda i właśnie jakby tak patrzeć czysto koniunkturalnie, czysto na tym, co się opłaca, co się nie opłaca, to powinien być odwrotny wiek emerytalny albo zachować to właśnie na równi, no bo kurczę, szybciej idzie na tą emeryturę, dłużej żyje, więcej jej weźmie, a mamy problem, nie? No to <laughs> nielogiczne, nie? Dobrze, to myślę, że to kończymy. Myślę, że skrócik z tego zrobimy właśnie na Arkadikuss Live.